Ekobox S A jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych firm w województwie świętokrzyskim. Powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku jako przedsiębiorstwo projektowania i wykonywania robót specjalistycznych Ekobox spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Firma od samego początku związana jest z branżą elektryczną i telekomunikacyjną.
Realizowała początkowo roboty inżynieryjne z zakresu przebudowy i rozbudowy sieci telekomunikacyjnych i elektroenergetycznych niskiego i średniego napięcia.
Ekobox prowadził realizację między innymi na budowie trasy Siekierkowskiej w Warszawie, autostrady A dwa, a obecnie działa między innymi przy trasie S siedem.
Budujemy każdy element, który dotyczy zasilania energetycznego, od najmniejszego przyłącza zasilania budynku elektrycznego, przez stacje energetyczne, linie energetyczne wszystkich napięć.
W dwa tysiące dwunastym roku firma przeniosła się z Kielc do Wiśniówki w gminie Masłów.
Jesteśmy mocno zobowiązani Radzie, Radzie Gminy, wójtowi i wszystkim inicjatorom, którzy wyszli z taką ciekawą inicjatywą przyznawania nagród gospodarczych dla podmiotów, które znajdują się na terenie gminy. I jest nam niezmiernie miło. Dziękujemy za taką nominację.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Ekobox otrzymał certyfikat systemu jakości I S O dziewięć tysięcy jeden i certyfikat I Q net I S O dziewięć tysięcy jeden, który potwierdza spełnianie polskich norm w zakresie projektowania, budowy, rozbudowy, remontów, serwisu i konserwacji sieci i urządzeń elektroenergetycznych, usług sprzętem budowlanym.